Pokój i dobro. Dzisiaj mam dla Was tylko dwa takie krótkie zaproszenia. Po pierwsze, chciałem Was znowu zaprosić na Q and A. Po tym poprzednim miałem taki głęboki niedosyt, bo problemy techniczne trochę to nam wszystko porozwalały i to spotkanie nie wyszło tak, jakbym sobie wymarzył. Dlatego już wtedy pomyślałem, że jak będzie zbliżał się koniec Wielkiego Postu, to może uda się znowu. E, dzi-, Niedzielą Palmową zaczynamy już jutro, e, Wielki Tydzień i tak sobie pomyślałem, żeby właśnie na początek Wielkiego Tygodnia spotkać się z Wami, żeby porozmawiać o Triduum Paschalnym, o Wielkanocy, e, ale też o wszystkim innym, e, co może Was interesuje, o co chcielibyście zapytać, o czym byście chcieli porozmawiać. Będzie mi bardzo miło. Ten Q and A zrobimy w poniedziałek o godzinie dziewiętnastej piętnaście. Mam nadzieję, że taka data Wam pasuje. Mam nadzieję, że uda nam się spotkać. Bardzo będzie mi miło. A drugie zaproszenie również nawiązuje do tego, o czym mówiłem podczas ostatniego Q and A, a mianowicie chciałem Was ponownie zaprosić bardzo serdecznie na pielgrzymkę w wakacje na Bałkany, podczas której nawiedzimy między innymi miejsce modlitwy w Medjugorje, a także wiele innych sanktuariów. Sytuacja na świecie jest trudna, jest niepewna i ta sytuacja zaprasza nas do tego, żeby się modlić. Jako ludzie potrzebujemy widzialnych znaków i od wieków jest tak, że szczególne miejsca mobilizują nas do modlitwy, mobilizują do przemieniania życia, do nawracania się. I w takie miejsce, które niewątpliwie jest szczególne, choć nie wiemy dokładnie jeszcze, jaki jest status tych wydarzeń w Medjugorje, ale wiemy, że jest to miejsce, gdzie jest wiele nawróceń, wiemy, że jest to miejsce, gdzie jest wiele modlitwy. W takie właśnie miejsce chcę Was zaprosić w te wakacje. Jeżeli więc szukacie jakiegoś pomysłu, co ze sobą zrobić w tym czasie, to w sierpniu jest taka pielgrzymka. Nie będzie to tylko modlitwa, będzie to czas i na relaks, i na zwiedzanie, i na wiele innych rzeczy. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to w opisie do filmiku jest adres e-mail. Napiszcie do mnie, wyślę Wam wszystkie szczegółowe informacje. A w poniedziałek o dziewiętnastej piętnaście mam nadzieję widzimy się na żywo na Q and A. Pięknej niedzieli palmowej, pięknego wielkiego tygodnia. Z Panem Bogiem.